Cześć, witam was, ja jestem Divioner, a to jest gra Stellaris. No i cóż, mamy tutaj kolejny etap kosmicznych smoków, które to odkrywałem coraz więcej zagadek i coraz więcej przestrzeni niezbadanej. Tudzież innymi słowy trzeba tutaj doprowadzić do zbadania tych kurde wszystkich nowych odkryć, ale tu mi wypełzło imperium, które jest junta wojskowa, honorowi wojownicy, wojowniczość i ostrożność, co jest bardzo niepokojące, zważywszy na to, że nasza siła jest żadna.
Construction complete. Construction complete.
Trzeba będzie to za chwilę zmienić, za moment. Teraz tak, ty jesteś archeolog, tak? Ty prowadzisz tu badania, czy badania?
Anomaly found.
Nie prowadzisz. Czy to już zostało przeprowadzone? Planeta Baoli. To się nazywa, że jak? Tumzuturum coś tam. Komórki, dobra, czekaj, tego Tumura wrzucę tu. Który to? Torban Vilin, Torban Marlas. Staturo... A jak on się nazywa? Husk Emik. Tak. Dobra, to już tutaj prowadzisz wykopaliska. Co to jest? Komórki w komórkach. Świat częściowo pusty. W jego wnętrzu znajduje się gęsta struktura plastra miodu z nieznanego stopu, a w niej pojemniki z DNA obcych. Najpewniej jest to archiwum życia, genetyczna kronika wcześniejszej, już nieistniejącej cywilizacji. Większość DNA uległa nieodwracalnej degradacji, ale i tak można wiele się tu nauczyć. Fascynujące. Szkoda, że nie można ich odtworzyć wszystkich, wszczepić w maszyny. Dobra. To możemy sobie zbadać.
Star system charted.
Tu mnie bardzo fascynują te układy z tyłu, co są. Iście bogate we wszystko. To pod czego potrzebujemy? Dobra, tutaj jest bardzo dużo do socjologii, więc my to sobie zbadamy. Się do fizyki.
Anomaly found.
No i cóż, tutaj ten już działa. Działa ocean pod lodem. Ogrzewany przestrzeni, dobra, to fajnie. To może sobie zbadać to od razu, jak już jesteśmy tutaj.
Star system charted.
Dobra, mamy kolejne rzeczy zbadane. Co to jest? Skarb piratów. Zdaje się, że około 1000 lat temu ta asteroida sporadycznie służyła jako baza dla kosmicznych piratów. Niewielka grupa abordażowa weszła do bazy i przejęła znajdujący się tam skarb. Składał on się ze skradzionej biżuterii i artefaktów. Część z nich nadal ma jakąś wartość. Te brudne pieniądze przysłużą się państwu.
I artefakty jakieś są znalezione. Dobra, bo tutaj mamy niepracujących. 14 jeszcze trzeba. A ty tu sobie idź w tę stronę, dasz radę jakoś tam minąć? Dasz. No to już dobra, to tu już pójdź. Dobra, bo on tutaj będzie miał za zadanie ogarnąć tamtą sprawę. Ten statek konstrukcyjny tutaj też wypadałoby, żeby na suchy byśmy wskoczyli.
Star system charted.
Tu jest bardzo dużo minerałów.
Construction complete.
Tutaj jest taki. O, to proszę bardzo, ja się boję już.
Special project complete.
Ale ten jest zachwycający. A, shit. Wysłałem statek badawczy. Dobra, mi tutaj iść. Co to jest? Ukończony projekt specjalny. Oficer naukowy Torbatago wrócił z wyprawy badającej bogatą morską biosferę pod lodową pokrywą tego świata. Nasze sondy podwodne sporządziły mapy terenu i skatalogowały większość organizmów. Te dane mogą przydać się naszym biologom, ale poza tym nie dokonaliśmy żadnych szczegółowych odkryć. No już myślałem, że taki lewiatana jakiegoś wyskrobali spod tego wody. Dobra, bo tu jest co? To badaj to. Kryształowy kodeks. Jak już jesteś, to badaj. Statek konstrukcyjny, twoje zadanie jeszcze nie dobiegło końca. Gdzie?
Tactical retreat.
Shit, tutaj znowu jakieś są dziadostwo wszędzie. Co tu jest?
Special project complete.
Dane holograficzne komentują warunki trilateralnego traktatu handlowego pomiędzy trzema potęgami obcych, które niegdyś władały tym kwadratem galaktyki. Nie znamy kontekstu, a szczególnie nie mają znaczenia, ale oficer naukowy Torba Maras uważa, że to znalezisko bardzo pomoże zwiększyć nasze możliwości komunikacji z siłami obcych. No dobra, skoro tak. Dobra, tu sobie tak cyknę. Dobra, nagrywa mi się komentarz, jak jest gitara się ma. Frakcja kolejna mi się założyła. Dobra, zapisano dziennik, dobrze, niechaj się ona utworzyła. Ja bym chciał sobie raczej zerknąć tutaj w Wspólnota Galaktyczna, to słuszne przedsięwzięcie. Dobra, dobra.
Construction complete.
Ja to chciałem sobie zarządca flot. Teraz tak, zobaczmy czym ja tu dysponuję.
Raczej nie mogę tego zmienić. W sumie nie chcę rozwiązać floty. Mam 3 statki, ale bym chciał... A, bo to jest automatycznie ustawione, to nie, teraz nie mogę tego. Projektant okrętów. Pstryknę to sobie, wyłączę to. Wyczyść automatycznie. Zapis. Tak, no i teraz tak. Mam tutaj zarządcę floty. Już proszę bardzo, mogę sobie to poprawić. Dobra, zwiększymy sobie do 20, ile zapłacę? 1200 stać mnie. Maksimum. 1700 stać mnie. Zbudujemy sobie statki. Maksymalnie ile można. Wzmocnimy flotę. No i niech się prują tutaj. Żebyśmy chociaż mieli ten taki standard. Ile możemy mieć. Dobra, bo tutaj nasze statki badawcze coś opieszale tutaj pracują. Na chwilę obecną. Możecie zawsze tutaj gdzieś iść albo czekacie. Dobra, tego jeszcze nie zbadacie. Wymagający, wymagający. Jeszcze coś mi spieprzycie i tyle będzie.
Star system charted.
Ale tędy jakoś tam polecisz, to śmiało możesz iść. Tutaj się nic nie zmieniło, tu możemy ciebie wysłać w tę stronę. A ty statek badawczy ten, co tutaj też nie masz za specjalnych umiejętności, to puścimy cię tutaj na lewo od stolicy, bo w sumie nie wiem, co tam jest, za najbliżej mamy. Dobra, tutaj mi raczej nikt nie wsunie się. Ty możesz sobie to zająć za chwilę. Proszę bardzo, jakiś przełom. O, proszę bardzo, Narodziny Wspólnoty Galaktycznej, dobra. Mamy przełom. Rozbita planeta. Udało się nam pobrać trochę danych. Nowa kolonia.
Sphere of influence expanded.
Kolonia Karna Kulinis. Trochę danych ze szczególnie dobrze zachowanej skamieliny biokomputera Pauli. Wygląda na to, że ten relikt sprzed 10 milionów lat zawierał programy pedagogiczne przeznaczone dla młodocianych przedstawicieli gatunku. Młode baole, czyli podrosty, nie były jeszcze gotowe do przyjęcia pełnozakresowego połączenia z umysłem zbiorowym. Zapoznawano ich z technikami uprawy, ogrodnictwem i kwestiami żywieniowymi w sposób bardziej tradycyjny. To znalezisko wskazuje, że społeczność Bauli ceniła sobie kształtowanie krajobrazu i zarządzanie ekosystemami, od których zależało też jej przetrwanie. Dobra, kopcie dalej.
Dobra, bo kolonia karna Kornis tutaj się utworzyła. Jak zadowolenie.
Star system charted.
Miałem trochę przesrane tutaj, ta planeta się nie nadaje do niczego praktycznie. Z wyjątkiem planety handlowej. Raczej tutaj sobie rozwinę to, bo jak już mam te trzy, to wykorzystam to jedno chociaż do... Nie będę sobie śmiecił na ojczystej planecie. Dobra, rywalizacja. Dobra, to już jest moje. Badanie zakończone. To jest moje, tu mogę wsypać aż 500 minerałów. Pięknie to wygląda. Dobra, tutaj jeszcze 200 w naukę i ten statek konstrukcyjny może tutaj placówkę zacząć budować. Bo jeszcze tutaj mogę, tu już nie musi mi się to świecić. Ta planeta jest zdatna do zamieszkania. Tu jest ten relikty są. Gwarancja wycofana. O ty kurde.
Receiving communications.
O, super. Uff, a się wystraszyłem. Bez kitu, do środka. Gdzie to jest? Ty, ja mogę tutaj ogarnąć to. Zbadaj ten układ szybko.
Tactical retreat.
Gdzie? Kto mi to? Co to za jakieś inne ślimary znowu? I tu wyskoczyły. Commercial League, a to co to jest? Syndykat. Ja pierdzielę, co to się potworzyło? Jakieś kryminaliści? A tutaj co, praworządni? Ta. Ewangelia ma spokojowi handlarze. Przyjaźń. Ja pierdziula, ci co za te rzeźnice? Oni się prują tu już. Ten umysł mechaniczny. Się prują już tu z tymi. Bezwzględni kapitaliści. Większa potężność. Co to technologie mają większą? Nie ma siła floty, poziom technologii większy. Dobra, już tutaj statek badawczy to już kolonizacyjny, znaczy się konstrukcyjny wysyłam tu. A ty co, no to może jeszcze tutaj polecieć. Zobacz, co tu kryją te tereny.
Dobra, to już mogę sobie... O kurde.
Recon research vessel under attack.
Badanie, co to badanie dronów 71 miesięcy. 12. Klasyfikator, nie musisz mi się już świecić. Dobra, bo już przerost mam. Gdzie co tu było, bez kitu?
Star system charted.
Dobra, zbadane. Wbijasz tu. Tutaj lecisz. Placówka 24 punkty, jeszcze mi brakuje. Ożeż w mordę, kolejna.
Vessels upgraded.
Senat obraduje. Wspólnota galaktyczna głosuje nad nową uchwałą, aby ustalić, czy stanie się ona prawem galaktycznym. Flota ulepszona. Senat, to co to? Zakaz handlu organicznymi niewolnikami za. Tu też mi pójdź, zobacz. O, tu co to może być za cel widoczny z orbity. A to nie wiem, co to jest nawet. Dobra, tu jeszcze 10. Dobra, o, proszę bardzo. O, ten skurczybyk tutaj, ten jest dość blisko. O, poziom technologii jest równy.
Star system charted.
Ale wszystkim innym mnie przewyższa i to jest bardzo niepokojące. Proszę bardzo, chmury próżniowe, no nie przyglądajmy się, ale nie wtrącajmy.
Special project complete. Situation log updated.
4. Ciach, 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 pyk. Zaraz, jeszcze dwa? No dwa mam naturę. Się na miesiąc. Dobra. Nowe życie.
Star system charted.
Dobra, czy jest ktoś? O, rutynowe, proszę bardzo, możecie to zbadać. Pięknie. Badania.
Construction complete.
Badania. Brutalne zachowanie. Kolonie doniesienia z naszej kolonii informują, że coraz częściej dochodzi tam do brutalnych zachowań. Najwyraźniej część populacji zaczęła przejawiać niespotykany dotąd poziom pożądania i agresji. Nikt nie wie dlaczego. Jaka mniejszość? Przy te ślimaki to się jeszcze nawet nie wykluły. Aktualnie bezrobocie jest. Jakie bezrobocie? Na jakim szczeblu robotniczym?
Odkrycie szczątków kolejnego pradawnego biokomputera Baoli zapewniło nam dalszy wgląd i w dzieje umysłu zbiorowego tego gatunku plantoidów. Wygląda na to, że baole powstały na jednej planecie o nieznanych położeniu jako zwykły gatunek roślin prehistoryczne. Baole były klonami swoich osobników macierzystych i w ciągu powolnego, trwającego wiele milionów lat spokojnego rozwoju na swojej planecie rozwinęły możliwości wykształcenia umysłu zbiorowego. Dobra, i co dalej? Kopiemy. No i to chodzi o to, że właśnie, że tych... O, wzrost przemocy, proszę bardzo. Trzeba będzie tutaj jakiś... Nie wiem. Zaradzić jakoś ku temu. Dobra, to jest świat pustynny, to możemy skolonizować. Wy macie jakiś świat kontynentalny.
Technology secured.
To tu. Jak się te ślimaki tutaj zakrzewią, to zaraz ich przerzucam tych moich.
Construction complete.
To szaleństwo.
Situation log updated.
No to zróbcie coś. Kogo tu musimy zrobić?
Situation log updated.
Co to jest? Wykorzenie problemu. Kolonia karna, jeszcze pora zbadać, co powoduje dziwne niszczycielskie zachorowania mieszkańców kolonii. Badania, o zgrozo, boję się. Dobra, mi to się wydaje, że przez to, że ta planeta się nie nadaje do życia. Ale dobra, za chwilę temu zaradzimy. Tam się te ślimaki przerzucają. Dobra, wy już możecie w sumie fruwać jak chcecie. Dobra, Kazat Adam Udur.
Star system charted.
Dobra, tutaj sobie zbuduję kosmoport i kotwicę. Port gwiezdny, o proszę bardzo, już coś jest.
Construction complete.
Znaleziono tam górnurski kryształ pamięciowy pochodzący sprzed około 7 milionów lat. Zawiera on częściowe czytelne archiwa wojskowe dotyczące inwazji na planetę. Wygląda na to, że Grunurowie spodziewali się jakiegoś zbiorowego oporu, zbrojnego oporu i poruszającą niezwykle powoli Baole nie zrobili na nich wrażenia. Archiwum opisuje wysoce pogardliwy sposób łatwość, z jaką obchodzono opóźnione reakcje Baoli. Niech to były takie enty. No, enty trochę pokazały w sumie, ale...
Kum. Dobra, to już możesz tu ogarniać rejestr i anomalie. Dobra, to już został przypisany chyba. Testy uzbrojenia, badania. Tego też badajcie to. Co tu jest? Testy uzbrojenia. Świat wielokrotnie musiał doświadczyć apokalipsy. Skany powierzchni ujawniają, że planeta była wypalana, bombardowana, prażona i smażona w wyniku zapewne najdłuższych testów uzbrojenia, jakie widziała galaktyka. Choć podjęto niezliczone próby całkowitej likwidacji planety, wygląda na to, że obca cywilizacja dokonująca testów nie dysponowała odpowiednią technologią. Oficer naukowy gromadzi spory zestaw szczątków uszkodzeń broni, żywiąc nadzieję, że na odtworzenie jej konstrukcji. Zróbcie, zbadajcie próbki. Broń kosmitów. No to już to badaj od razu.
Situation log updated.
A, bo to jest ten mój archeolog. To kto mi tam grzebie w tych? To tu jest jakiś... Kim ty jesteś? Piąty poziom oficera. No to ty. Niechcący wytypowałem do tych... Do badań. Dobra, mamy wpływów, nie mamy wpływów.
Construction complete.
Sojusz mnie wykończył. Wpływowo. Tam nic nie wykrzeszam. Co to są za dziwne frakcje? Pokażcie mi je. Podbój, tempo ostrza, puste skorupy, brak praw syntetyków, pierdziele, ale mi się trafiły koksy to. Dobra, ta kolonia karna, to co tam się dzieje? Proszę bardzo, jakieś te prymitywy.
Construction complete.
Jak to wygląda? Co to za jakieś żabojady? Korporacja nic, a planeta Pizza znajduje się na poziomie epoki brązu. Prośba. Dobra, kolejna, trzecia kolonia.
Colonization in progress.
W głąb króliczej nory. Co to jest? W głębi pewnej rozpadliny olbrzymiej asteroidzie odkryliśmy coś zadziwiającego. W skale tkwi maszyna górnicza wkopująca się coraz głębiej w skałę. Jest to porzucone i nie wiadomo, kto ją tu umieścił. Jeśli zdołamy ją wyłączyć, być może dowiemy się czegoś o technologii, na której jest oparta, ale musimy się spieszyć, bo jakiś skalny zawał może ją zmiażdżyć.
Spróbujcie zatrzymać to urządzenie.
Situation log updated.
Tak samo ten sam piąty.
Special project complete.
Zarodniki dzikości, co to jest? Kolonia karna. Dochodzenie w sprawie przyczyn dziwnych, dzikich zachowań dobiegło końca. Okazało się, że w rozległej sieci jaskiń obejmujących całą skorupę globu rośnie zagadkowy grzyb. Pokrywa całe jaskinie, wszystkie ich powierzchnie i rozciąga się na tysiące mil. Grzyb często wydziera zarodniki, które wylatują z jaskini. Nie znamy przyczyn takiej strategii, ale wiemy na pewno, że to właściwie one powodują prymitywne zachowania u naszego gatunku, uwalniając pierwotne żądze. Możemy podjąć próbę całkowitej likwidacji tego grzyba lub znalezienia jakiegoś zastosowania dla tego zjawiska. Żyj. No i zobaczymy. To i tak jest, ta planeta i tak był eksperymentem.
Situation log updated.
Była 19 miesięcy. No dobra.